Hej, cześć, siemaneczko, zdróweczka wszystkim, ja jestem Reksiu, a to jest taki króciutki filmik informacyjny, znowu a propos Minecrafta. Mianowicie, moi kochani, jak oglądaliście ostatnie filmy, to wiecie, że chcę powrócić do nagrywania tejże gry i chciałem to rozpocząć powrotem serii Age of Craft. To będą raczej pamiętać starsi widzowie, bo od jakiegoś czasu w ogóle odcinki się z tego nie pojawiały, ale w każdym razie chciałem z tego coś nagrać, jak tam buduję i tym podobne. Przy okazji Age of Craft to była seria właśnie coś w stylu budujemy w Minecraft. No, w tym stylu, tylko że <laughs> z inną nazwą, taką oryginalną. A więc w każdym razie, moi kochani, chciałem sobie to nagrać i tu wyskoczył jeden malutki problem, ponieważ nie mam save'a. Coś się stało, no coś najprawdopodobniej przy wgrywaniu nowej wersji Minecrafta, tej 1.6.2, usunął się save, a niestety link, na który wrzuciłem po to, żebyście wy mogli go pobrać w 10. odcinku, się już przedawnił no i teraz kurde nie mam save'a, więc jeżeli ktoś z was go ma, to ja w opisie filmiku tutaj teraz podam link do stronki, na którą możecie bezpłatnie, bez żadnej rejestracji wrzucić tego save'a. Ja sobie go wtedy pobiorę i rozpoczniemy z powrotem serię. Więc no, jeżeli ktoś z was go ma, to bardzo bym był wdzięczny, gdyby mi go podesłał. I to chyba de facto tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i hej, cześć, pa. Adios, my friend.